Siema wszystkim, jedziemy na wycieczkę i będziemy skakać po wyspach, tak to się nazywa, island hopping. Także będzie fajnie. Będzie fajnie, bo w końcu użyjemy nasze maski do snorkelingu, które woziliśmy od stycznia. A dzisiaj jest 21 marca, czyli 2,5 miesiąca je woziliśmy, nierozpakowane, także dzisiaj w końcu je wczoraj.
Pierwszy dzień wiosny.
Pierwszy dzień wiosny dzisiaj?
No chyba.
Aż fun fact, kolejny fun fact od Ilonki.
Hello, welcome to Lukisfera.
Enjoy Lukisfera.
Idziemy na taką łódkę właśnie. Chyba w 10 popłyniemy. Zaraz się okaże. Bo nasza grupa ma 10 osób. Już jesteśmy w kajaku, wyjeżdżamy.
Okay, enjoy!
Thank you! Można wstać? Można wstać. No ale tak powiem wam, jaka ciepła woda. Tam jest Ilonka pomachaną? Jest. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Jesteśmy w takiej małej zatoczce. Woda cieplutka, mimo iż jesteśmy w cieniu. Ja mogę stać normalnie, tak nas w miejscu takiej przy gdzie można stać. I co? Cudownie.
Jesteśmy teraz przed tym jeziorem Barakudy. Jezioro jest złożone z 70% słodkiej wody, 30% słonej. Wygląda ono tak. To jest to jeziorko, podobno jest bardzo, bardzo ciepłe. Wchodzimy, nie? Od razu, nie ma co się zastanawiać. Pięknie, wow. Podobno tu się robią najlepsze zdjęcia podwodne. Także zobaczymy, czy się uda.
Ładowy 328. Płyniemy już do Was. 320.
Ale to szafka.
Daleko do Szafka, ale już blisko. To już będzie Zalew Świnna Poręba.
I już wróciliśmy.
Do pokoju. Nie było latane dronem, bo głupio zrobiłem i wziąłem telefon na kajak i się zamoczył. Jest wodoodporny, no to spoko, no nie? Ale już port nie jest wodoodporny, no nie? No i jak wsadzasz pilot od drona, taki o, i masz ten kabelek i jak wpinasz, no to wyskakuje, że mokry port i proszę wyciągnąć albo wysuszyć, no nie? Także, o, tak zaszedł telefon. Widzicie? Wodą, ale to tylko ochronka. Ale już patrzyłem, działa, także ochronkę trzeba, no nie wiem, czy się to uda wypchać z tego. Spróbuję kartą.
Wszystko inne zapłacisz Mastercard.
Dokładnie. Idziemy, znaczy motor jutro weźmiemy i jedziemy na plażę w pobliżu. Yo man, dzisiaj na skuterku, proszę bardzo, wariat 100 cc. Ostatni dzień na Coron, jedziemy na plażę. Wczoraj było skakanie po... Ale szczur! Ha! Nieźle. Jedziemy na plażę i Ilonka nastawia GPS-a. Jest Ilonka. GPS nastawiony, jedziemy na plażę. Jesteśmy, przyjechaliśmy na plażę, wieje, ale wiedzieliśmy, że będzie wiało, bo taka była prognoza, że dzisiaj wieje, ale tak wygląda. Kurczę, panie akurat idą tam, gdzie chcieliśmy usiąść, ale tutaj sobie usiądziemy. Taka, to jest długość tej plaży. Pięknie. Przepięknie. Kurczę, ale widoki, nie? To, że wieje, super. Zaraz powiem Ilonce, na pewno się ze mną zgodzi. To, że wieje, to super, bo jest, da się żyć, nie? Nie, wcale nie piecze tak to słonko, no nie? Także kozak. Kozak. Siemanko wszystkim. Opalony, spalony Luki. Powiem wam, dłoń, powiem ci, tak nie mówiłem ci, dłoń mi spaliło u góry. Wiesz po czym? Kurczę, chyba po skuterze, no bo gdzie inaczej to. Jej, wiesz, miałem tak dłoń wystawioną na słonku. Co można powiedzieć? Troszkę poczytaliśmy.
Na przykład to, że nie dosmarowałeś tej <laughs> części czoła.
No. Co można powiedzieć, kochani, o Filipinach?
Natural bronzer.
Już wiemy, o co chodzi z hiszpańskim. Z hiszpańskim ogółem Hiszpanie okupowali Filipiny przez 300 lat, prawie że. Do 1899.
Nie?
Coś takiego.
Pod koniec wieku XVI do końca wieku XIX. Tak. Potem przyszły Amerykańcy.
Bardziej friendly.
Bardziej friendly, ale i tak chcieli dla siebie to wszystko.
No ale i tak kolonizowali.
Tak, i też kolonizowali dokładnie. Bo ogółem na początku, jeszcze przed tym jak Hiszpanie byli, to Filipiny to były te wszystkie tysiące wysp. To każdy siebie trzymał. To nie było tutaj żadnego stanu, żadnego tam tego rządu, żeby wszystkim naraz rządził. Tylko wszystkie wyspy same sobie rządziły. Tak naprawdę.
Odrębnie.
Odręby, dokładnie. Czy tam plemion.
Odrębnie.
Odrębnie. No. Także ci sobie byli sobą, ci sobie sobą byli, no nie? Także stąd hiszpański tutaj na Filipinach. I dlatego dużo imion jest tutaj hiszpańskich. Bardzo dużo. Na przykład tego z Luang Prabang, Filipin, Czyk to Paolo się nazywał, no nie? Dużo jest tu de la Cruzów i na przykład jesteśmy teraz w restauracji, nazywa się Tres Marias, czyli trzy Maryśki, no.
Maryśki.
Tak. Wczoraj nas oprowadzał, był tour guide na tym, na czym to było? Na tym island hopping, czyli skakanie po wyspach. Nazywał się Józef, no Józef, ale Józek, nie? I Pedro.
Jose.
Fajnie. A, coś, co można jeszcze dodać? Często prądu nie ma. Tak jak mówiłem, że dlaczego my mamy baniak przygotowany z wodą, bo żeby spłukać wodę, bo woda nie dochodzi.
Serio.
Przyszliśmy do restauracji i prąd wystrzeliło. Wiatrak przestał działać, zgasły światła i zazwyczaj, i Wi-Fi nie ma, no najgorzej.
Nie ma
I zazwyczaj, tak z panem gadałem, to mają ustalone, kiedy pójdzie ten, kiedy prądu zabraknie. Powiedział, że dwa razy w tygodniu o 8 rano u niego w okolicy, ale teraz częściej się to dzieje, ponieważ dużo hoteli stawiają, dużo prądu ciągną i generatory, agregaty nie wyrabiają i temu coraz częściej występują
odcięcia.
odcięcia prądu. No i takie mało dzisiaj nagrywałem, no bo co ja mam na plaży nagrywać? Jak leżymy? Nie? Można powiedzieć, że jutro już lecimy. Lecimy. Jutro odpływamy z tej wyspy i płyniemy do El Nido. Bardzo fajnie, ponieważ tam będzie plażowanie codziennie. Mamy wieprzowinkę tutaj, bardzo dobrą, bardzo fajnie. I to jest ryż Java do tego. Do tego mamy też, to jest ich tradycyjne danie. Już wam nie powiem, jak to się nazywa, bo zapomniałem. Ale tu mamy kolegę takiego, który bardzo głodny jest i to jest, no, damy mu na pewno.
To jest filipiński.
Takie oczka cały czas robi. Takie oczka, tak bardzo by prosił. Mamy tu tak troszeczkę. Proszę bardzo. Pięknie. Nic, nic nawet nie dotknął palców. Patrzcie, jaki wdzięczny. Wiecie, co wam jeszcze powiem? Tutaj, w tym Coron. W Coron? Jesteśmy na Coron, nie? Tak.
No, wy, Coron.
Tutaj, w Coron, tutaj jest bardzo mało samochodów. Same skutery i trycykle. Trycykle? Trójcykle? Jakoś tak. No te trzykołowe, nie?
Trzy koła.
Tak.
Trzy koło.
Jeżeli widać auto, no to tak. No to mi się wydaje, że jest to budowlaniec. Żeby, kurde, materiały przewoził, nie? No jak takiego pick-upa, no to albo właściciel paru hoteli, albo właściciel paru tych sklepów, żeby zaopatrzenie przywozić. No bo kto inny by tu samochodem jeździł po wyspie, no nie?
No to.
A?
No to.
No kto? Tak. Także zobaczcie, jak tutaj główna wygląda. I każdy albo motor, albo nawet lokalsi używają tych ich tuk-tuczków, trycykli. Trycykiel trzykołowy, motor z przyczepionym z kabiną. O, motor z kabiną. O, samochód. A to ci widok. Jesteśmy, wychodzimy już. To jest salonik dostępny dla 4 pokoi. Raz, dwa, trzy, cztery. Oni chyba mają własną łazienkę. Jestem pewny, że oni mają własną łazienkę. A teraz 2, 3 pokoje mają jedną, także tutaj trzeba było się dzielić z innymi. Kibel i prysznic. Ale nie było tak, że ktoś na kogoś czekał jeszcze, no nie? Aha, no i ten jest pusty. I tam był ktoś tylko na jedną noc, a tutaj cały czas był okupowany ten. To nasz pokoik, super ekstra, z super ekstra widokiem na drzewo. Tak o. Mieliśmy też klimę niezawodną. Wiatraki hulały całą noc na jedynce, bo było cicho. I najlepsze jest to, pokazać wam coś. Jedyne miejsce, gdzie jest kontakt, to jest tu, nie? A oni dali lampkę nocną i telewizor, który tutaj stał, ale go ściągłem, no bo <laughs> po co ma telewizor zabierać miejsce na tym, jak można tutaj położyć te ubrania swoje, nie? No i taki był pokoik. Dostaliśmy dwa ręczniki jak zawsze, no i prześcieradło jako kołdrę, no i dobrze, bo było tak, że czasami się nie trzeba było przykrywać. No. Aha, i ten kosztował 800 coś pesos za noc.
A teraz gdzie idziemy? El Nido to będzie dwa razy tyle, 1800. I podziel sobie teraz to przez 5, bo mi się teraz nie chce, nie? Także tam są ciut lepsze warunki, no nie? A tu mieliśmy jeszcze śniadanie wliczone, to był albo tak, jeden naleśnik, albo jedno jajko. Jajko z ryżem i szynką. No. Bierzemy plecaki, tuk-tuka za półtorej godziny i jedziemy na ten. I jedziemy na ten statek, który wam pokazywałem niedawno na tym plakacie. Także próbuję się nie nastawiać. Ale może być fajnie, może być źle, bo ogółem to są tego typu statki, co zatapiają się, jak mocno wieje. Albo jak są jakieś te mocne deszcze i wiatry. Dobra, ciśniemy na dół. No i jesteśmy w salonie, czekamy, poczekamy sobie tutaj godzinkę, nie ma co chodzić po mieście i się pocić. Tak wygląda recepcja. Tam się oddaje klucze i tam podają śniadania codziennie rano. Rano leciał Top Gun, także fajnie było sobie przypomnieć. Ten najnowszy odcinek bardzo mi się ogółem podobał, jak go oglądałem. I co? I spoko, no nie? Na śniadanie, tak jak mówiłem, naleśniki albo jajko. No i tam się też odbiera kluczyki. No i tyle. Dziękujemy. Do widzenia. Idziemy na następną wyspę. Wyjdziemy na główną. Musimy wziąć tak tego trycykla całego. Ale zobaczcie, wyjdziemy na główną i zaraz się ktoś zatrzyma. No nie? Muszę tylko do głównej dojść i wam pokażę. Proszę bardzo, nawet nie doszliśmy do głównej, a już pan nas wyłapał. Widzi dwójkę białych, że idą. Tu ma zaparkowany. I jedziemy do portu. Nisko. Bagaże zostawiane tam. I czekamy teraz do, no nie wiem, o 13 mamy wypłynąć. Jest za 15, także pewnie za chwilę będą te drzwi otwierać i wszystkich wpuszczać. Przeniuchał piesek wszystkie torby. Teraz można iść na pokład. Ale coś tam pan pokazuje, że to nie nasz. A myśleliśmy, że to ten tutaj, safety first, no smoking. Ale nie. Idziemy do boku. Tym dużym? Ja cię nie mogę. Nie, no gdzie tym dużym? Niemożliwe. Chodzi na to, że wsiadamy ostatni. Pan tutaj gorąco na razie, cześć.
Ale czysta woda w porcie.
Czysta, bardzo czysta, no wow. Szok. A tutaj dajemy ten. Tutaj dajemy panu torbę.
Hello, hello. Aqua turkusowy kolor tego siedzeń. Piękne morskie kolory.
Chusta kobaltowa i kobaltowe są pokrowce na...
I no szok. I niebieskie oczy Ilonki, no. Wszystko pasuje. I tu mamy nawet ten. Mamy nawet sklepik. Za fajnie, super. Fajnie. Dzień dobry panom.
Nie?
Hello. 30 pesos kawa, weźmiemy na pewno. Dobrze. Okulary mi spadły na podłogę. I ta śrubeczka wypadła. I ona się zgubiła, albo długo ich nie było, no nie wiem. I na co Ilonka wpadła? Prędzej ode mnie. To było w sekundę. Wsadziła tu wykałaczkę i ją ułamała. I działa. No szok. Tam jest wykałaczka. I tak już miesiąc. No kozak. Ilonka. Island Water dziękuję za podróżowanie naszymi liniami. Co można powiedzieć? Nie była to najprzyjemniejsza podróż nasza, ale też nie była najgorsza.
Oj, nie była też najgorsza.
Tak, było wygodnie, ale bujało jak na środku morzu to strasznie. Cały pokład latał, nie? Ludzie biegali do łazienki. Nie, żeby się załatwić. Jesteśmy już, ale kiepskie światło. Lolo and Bob's. Trafiliśmy bez problemu. Bardzo szybko, bardzo fajnie. Ogółem pokażę wam szybko, jak wygląda pokój. Tu się wchodzi, tam śniadanie od razu jedzą za tym. Nie będę wam pokazywać, tam jest łazienka. I mamy cały taki korytarz tutaj. Taki o korytarz. I mamy łóżko. Ja już powiedziałem Ilonce, że zaklepuję górę, a Ilonka <laughs> może na dole. Nie no, żartuję. Zobaczymy, jak się będzie spało. No i taki pokój.
Łukasz będzie moją Julią na balkonie.
Julian, no o, dokładnie. Tu jest recepcja, muzyczka gra, już budzi od 6:30. Tu mamy wejście do pokoju. Kawusia. Śniadanko tutaj, ale patrzcie na ten widok, nie? Wieje dzisiaj, ale dokładnie tak jak było w prognozie. Także dzisiaj ma tylko wiać, a już jutro, pojutrze już nie. I jesteśmy w porcie. To jest ta góra, na którą patrzymy, jak jemy. A tu jest ta plaża. Podobnie jak się idzie w prawo wystarczająco, to już się kończą łódki i tam już można na spokojnie sobie leżeć, siedzieć. Tak spróbujemy zrobić.
No przefajnie na tej plaży, powiem wam szczerze. Tylko, tak jak dobrze Ilonka powiedziała, trzeba uważać na kokosy. Bo są tak zaraz nad wszystkim jak idą. Jak taki cię trafi, to ino roz. Ino roz. Patrzcie, jak ten fajnie morze jest długo płytkie i widać, gdzie są kamienie, a gdzie jest ładnie długo piasek, no nie? Czyli tu mamy troszeczkę kamienia, to jeszcze dalej idziemy. A tutaj już jest piasek.
Znaczy ja powiem tak,
Tylko my chcemy iść tak, gdzie będzie piasek, niekoniecznie płytko, ale żeby było fajne wejście i żeby łódków nie było, nie?
no tutaj by mogło być, ale są już nowe budynki.
Łódek. Znaleźliśmy miejsce idealne pod takim drzewem. Fajny tutaj napis jest, pisze, odgrodzony jest, bo uwaga, to drzewo może spaść w każdej chwili. Dlatego ustawiam kamerkę i będę nagrywał. Timelapse, nie żartuję. Tu się walnę pod tym, raczej mi nie sięgnie, nie? I tu jest idealne zejście. Jest piasek, jest pięknie, nie ma łódek i jest no cudowne wejście do wody. Cudowne. Nie mogę się doczekać, aż wejdę. Nie mogę. Jest przepięknie, wam powiem. Ale, no co, przecież nie będę wam nagrywał jak wchodzę do wody, czy jak tam, kurczę, opalam się, tak jak już mówiłem wcześniej. Mogę wam ewentualnie o przebitki porobię, jak tu fajnie jest, o pójdę jakiś mały snorkeling zrobić. Zobaczymy, co zobaczymy pod wodą. No i co, moi kochani, mogę wam jedynie życzyć spokojnego dnia. Patrzcie, jaka duża dziura, nie? Ciekawe od czego i co robi taką dziurę. Na pewno ktoś będzie wiedział, nie?
Głodojad piaskowy, znany również jako babka piaskowa, to niezwykły mieszkaniec morskiego dna, który zamieszkuje piaszczyste wybrzeża i laguny tropikalnych oraz subtropikalnych mórz. Ta niepozorna ryba kopie dziury w piasku z precyzją i zaangażowaniem. Kopanie nie służy tylko zdobywaniu pokarmu. Głodojad piaskowy tworzy w ten sposób schronienia, które chronią go przed drapieżnikami. Dziury te, pełniące rolę kryjówek, stają się miejscem odpoczynku i bezpiecznym azylem. Ale to nie wszystko. Dzięki swojej działalności babka piaskowa napowietrza dno morskie, wspomagając cyrkulację tlenu i składników odżywczych. W ten sposób wspiera zdrowie i równowagę ekosystemu, w którym żyje. Głodojad piaskowy to nie tylko mistrz kamuflażu i strategii przetrwania, ale także ważny uczestnik ekosystemu morskiego, którego działania mają znaczący wpływ na życie na dnie oceanów.
Pokażę wam coś świetnego, nie? To jest Kozak. Kozak. Patrzcie na to, nie? I najlepsze jest to, że widać je stąd, jak się stoi, nie? Patrzcie. Jaka duża rozgwiazda, nie? Tu mamy jedną, nie? Patrz. A tu już jest druga. Trzeba normalnie uważać, jak się chodzi. A tam trzecia. Tam wcześniej dużo, dużo ich jest, nie? Patrz.
Protoreaster nodosus, znany również jako rozgwiazda rogowata, to fascynujący mieszkaniec tropikalnych raf koralowych Oceanu Indyjskiego i zachodniego Pacyfiku. Ta charakterystyczna rozgwiazda z pięcioma masywnymi ramionami pokrytymi dużymi, stożkowatymi kolcami wyróżnia się swoim niezwykłym wyglądem. Kolorystyka jej ciała, zazwyczaj od jasno-kremowej do czerwonej, w połączeniu z ciemniejszymi kolcami sprawia, że jest łatwo rozpoznawalna. Obserwując ją na dnie morza, można dostrzec, jak majestatycznie porusza się po podłożu, wykorzystując setki małych przyssawek umieszczonych na spodniej stronie ramion. Jej obecność przypomina o delikatnej równowadze natury, którą musimy chronić dla przyszłych pokoleń.
Najlepsze jest to, nie? Że ogromne. Ty, no większe od mojej dłoni. A gdzie są ich dzieci w ogóle? Czy to same rodzice takie? Tam kolejna. Szok. Tam kolejna. A propos dzieci, tych, jak to się nazywa? Tych rozgwiazd, to tu jest baby meduza.
Meduza grzybiasta to wyjątkowe stworzenie zamieszkujące ciepłe, przybrzeżne wody Oceanu Indyjskiego i zachodniego Pacyfiku. Jej niezwykła budowa, przypominająca kapelusz grzyba, nadaje jej niepowtarzalny wygląd, który wyróżnia ją wśród innych meduz. Ta delikatna istota, o średnicy sięgającej nawet do 20 cm, porusza się majestatycznie, unosząc swoje mięsiste ciało z gracją pośród morskich prądów. Jej kolorystyka, od delikatnych odcieni bieli po różne tony brązu, sprawia, że staje się niemal niewidoczna wśród podwodnych krajobrazów.
I patrzcie, inna wyspa. Czyli już jesteśmy na El Nido, nie na Coron. I jakie inne już są te trycykle, no nie? Każdy jeden, <clears throat> tak jakby miał karoserię z samochodu. Każdy jeden. Nie ma identycznego, nie ma takiego trycykla, co był na Coron. Takiego. Tak jakby przód auta wrzucili na ten, nie? Na motorek i na siedzonko obok.
Powiem wam, jak wczoraj byliśmy, wczoraj przypłynęliśmy, to no tego nie było widać w nocy, nie? Proszę bardzo. Jaka góra. Góra konkretna. Szkoda, że wieje, to bym polatał tym szerszczeniem. Szerszczeniem? Co jest szerszczeń? Niech mi ktoś powie. Na razie, do następnego filmiku.